Witam serdecznie w naszej oazowej kuchni. Dzisiaj będziemy robić przepyszne ciasteczka. Jak widzicie, mamy bardzo mało składników, bo to są takie trzyskładnikowe, bez cukru. Mam tutaj trzysta pięćdziesiąt gram mąki przesianej przez siteczko, sto dwadzieścia pięć mililitrów piwa. Wlewamy sobie do mąki. Tego dwieście pięćdziesiąt gram <clears throat> margaryny. Oczywiście kto chce, może użyć masła. I teraz będziemy zagniatać. Nasze ciasto już jest wyrobione. Ono jest, jak widzicie, takie lepiące, ale nie przejmujemy się tym, bo teraz włożymy na godzinkę do lodówki. Minęła godzina. Nasze ciasto się już schłodziło. To sobie weźmiemy jedną część. Podsypiemy mąką. I będziemy wałkować na cienki placek. Wałkujemy tak na trzy milimetry. I teraz, jak już mamy rozwałkowane radełkiem albo nożem do pizzy, wycinamy takie kwadraciki. Więcej.
I powiem Wam, że czym zrobimy sobie mniejsze, tym one są smaczniejsze. Więc ja robię mniej więcej coś takiego. Moje kwadraciki są tak mniej więcej cztery na cztery. To zależy, mogą być pięć na pięć. Teraz jak już mamy zrobione, cięte, tu mam marmoladę. Ja akurat mam z pigwy i pomarańczy, ale możemy dać jaką nam się, jaka nam smakuje. Dajemy trochę naszej marmolady i każdy jeden teraz robimy w ten sposób. O, takie ciasteczka. Dajemy na blaszkę i będziemy tak robić ciastko za ciastkiem. Moje ciasteczka już, jedna blaszka jest gotowa, zobaczcie. Są dość gęsto poukładane, bo one później nie rosną, że mogą być gęsto. Jak mówiłam, czym są mniejsze, tym są smaczniejsze. I teraz wkładamy do nagrzanego piekarnika sto osiemdziesiąt stopni na około dwadzieścia minut, aż będą piękne i rumiane. Pierwsza blaszka już upieczona, piękne, rumiane. Druga się piecze. Muszę Wam tylko powiedzieć, że wydłużyłam czas pieczenia do około trzydziestu minut, bo przy dwudziestu jeszcze nie były takie ładne rumiane, jak są teraz. Także obserwujcie swoje ciasteczka.
Nasze ciasteczka zostały już upieczone. Jak widzicie, jest ich dużo, wyszło dwie blachy. Teraz wystarczy je tylko posypać cukrem pudrem.
Nasze pyszne i kruche ciasteczka są już gotowe. Są bardzo łatwe w wykonaniu i polecam zrobić sobie. Naprawdę są przepyszne. Dziękuję ślicznie za oglądnięcie filmiku. Jak zawsze zapraszam na ponowne. Jak się podobało, łapka w górę. Dziękuję.